Kiedy po raz pierwszy zorganizowałem swoje mieszkanie, spodziewałem się jedynie mniej bałaganu. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że to całkowicie zmieni moje życie. Znalazłem pary wszystkich skarpet, przestałem gubić klucze każdego ranka, a w końcu mogłem zobaczyć blat stołu jadalnego. Ale to, co naprawdę mnie zaskoczyło, to inne korzyści, które przyszły później, te, o których nikt mi nie powiedział. To, co wydarzyło się po 3 miesiącach z uporządkowanym domem, sprawiło, że zdałem sobie sprawę, iż sprzątanie nie polega na byciu perfekcjonistą. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która działa na naszą korzyść, a nie przeciwko nam. Wiele osób rezygnuje z organizacji, ponieważ myślą, że potrzebują skomplikowanych systemów lub godzin pracy, ale odkryłem, że małe zmiany przynoszą wielkie rezultaty. Przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj podzielę się z Tobą 8 korzyściami, które odmieniły moje życie po tym, jak zorganizowałem moje mieszkanie, stosując zasady japońskiego minimalizmu. Nie mówię o oczywistych sprawach, takich jak szybsze znajdowanie rzeczy. Mówię o realnych zmianach, o których nikt mnie nie ostrzegł, że się wydarzą. Piąta korzyść całkowicie zmieniła sposób, w jaki radzę sobie z finansami, a siódma rozwiązuje problem, z którym prawdopodobnie borykasz się na co dzień. Zawsze miałem problem z bałaganem. Dorastałem w domu, w którym gromadzenie rzeczy było normą. Szafy pełne, szuflady, które ledwo się domykały, powierzchnie pokryte przedmiotami. Myślałem, że tak żyje każdy. Kiedy przeprowadziłem się do własnego mieszkania, kontynuowałem te same nawyki. Wracałem z pracy zmęczony i rzucałem rzeczy gdzie popadnie. Ubrania gromadziły się na krzesłach. Stół w kuchni zamieniał się w składowisko poczty, kluczy, monet i wszystkiego innego. Kupowałem nowe rzeczy, ponieważ nie mogłem znaleźć tych, które już miałem. A najgorsze, żyłem w stresie, nie rozumiejąc dlaczego. Pewnego dnia, po 20 minutach poszukiwań ważnego dokumentu i niemal spóźnieniu się na spotkanie, postanowiłam, że coś musi się zmienić. Zaczęłam szukać informacji na temat organizacji i natrafiłam na japoński minimalizm. Nie chciałam mieć pustego, bezosobowego domu, ale potrzebowałam mniej bałaganu i więcej porządku. Zaczęłam powoli, od niewielkich zmian. Najpierw zorganizowałam szafkę w łazience, potem szufladę ze skarpetkami, a następnie półkę z książkami. Posuwałam się naprzód krok po kroku, bez pośpiechu. To nie było łatwe. Musiałam skonfrontować się z moim przywiązaniem do przedmiotów, których już nie używałam. Musiałam wypracować nowe nawyki. Ale rezultaty zaczęły się pojawiać. Pierwszym niespodziewanym benefitem było lepsze spanie. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że istnieje związek między uporządkowanym domem a jakością snu. Zawsze miałam trudności z zaśnięciem, spędzałam godziny przewracając się w łóżku z głową pełną myśli.
Po tym, jak uporządkowałam sypialnię, usuwając wszystko, co nie powinno się tam znajdować i tworząc czystą, funkcjonalną przestrzeń, zaczęłam zasypiać zdecydowanie szybciej. Teraz dostrzegam, że wcześniej mój umysł był przeciążony. Patrzyłam na stos ubrań na krześle i przypominałam sobie, że muszę je wyprasować. Widziałam porozrzucane książki i myślałam o terminach ich zwrotu. Bałagan był ciągłym przypomnieniem o niezrealizowanych zadaniach. Z uporządkowaną sypialnią moja umysł w końcu mógł się zrelaksować. Bez niepotrzebnych bodźców wizualnych sen przychodził łatwiej. Zaczęłam budzić się z większą chęcią do działania. Miała więcej energii na cały dzień. To miało efekt kaskadowy na moją produktywność, drugi benefit, który odkryłam. Z większą energią i uporządkowanym domem mogłam zrobić więcej w krótszym czasie. Nie traciłam już czasu na szukanie przedmiotów. Każda rzecz miała swoje miejsce. Poranne rutyny stały się prostsze, bo wszystko było tam, gdzie powinno być. Nie musiałam już przeszukiwać szuflad w poszukiwaniu działającego długopisu czy nożyczek. Nie musiałam więcej improwizować, ponieważ nie mogłam znaleźć tego, czego potrzebowałam. Ale jednak produktywność poszła dalej. Odkryłem, że zorganizowany dom również pomaga utrzymać zorganizowany umysł. Mogłem myśleć jasno. Lepiej się koncentrowałem. Projekty, które wcześniej wydawały się ogromne, teraz były dzielone na zarządzalne części. Nauczyłem się, że organizacja fizyczna prowadzi do organizacji mentalnej. To doprowadziło mnie do trzeciej korzyści. Mniej stresu. Zawsze uważałem się za osobę z natury zestresowaną. Myślałem, że to część mojej osobowości, z czym muszę żyć na zawsze. Ale im bardziej organizowałem mój dom, tym spokojniejszy się czułem. Dużą źródłem stresu była gonitwa poranków. Zawsze wychodziłem spóźniony, zapominałem rzeczy, wracałem po dokumenty. Teraz mam określone miejsce na klucze, portfel, ważne dokumenty. Przygotowuję ubranie na następny dzień. Organizuję plecak przed snem. Poranki przestały być chaotyczne. Innym stresującym momentem była pora gotowania. Kiedyś kuchnia była strefą wojny. Szuflady zapchane przyborami, których nigdy nie używałem. Szafki tak pełne, że nie wiedziałem, co w nich jest. Teraz, gdy wszystko jest zorganizowane, gotowanie stało się przyjemnością. Wiem, gdzie jest każdy składnik, każdy garnek, każde narzędzie. Nie muszę już improwizować ani rezygnować w połowie drogi. Czwartą korzyścią był całkowite zaskoczenie. Zacząłem lepiej się odżywiać. Nigdy nie myślałem, że istnieje związek między zorganizowanym domem a zdrowym odżywianiem. Ale to działo się naturalnie. Z uporządkowaną kuchnią gotowanie w domu stało się prostsze i przyjemniejsze. Przestałem zamawiać jedzenie z lenistwa, żeby nie zmagać się z bałaganem. Zacząłem planować posiłki na tydzień, co doprowadziło mnie do bardziej świadomych zakupów. Lodówka i szafki zostały zorganizowane z łatwym dostępem do zdrowych produktów. Zauważyłem również, że jadłem z nudów lub niepokoju, gdy byłem w domu.
Bałagan sprawiał, że czułem się niespokojny, a jedzenie było formą rozproszenia. Z uporządkowanym domem i bardziej ustrukturyzowanymi zajęciami przestałem ciągle podjadać. Piąta korzyść, jak już wspomniałem, całkowicie zmieniła moje finanse. Kiedy zacząłem porządkować swój dom, musiałem zmierzyć się z ilością rzeczy, które kupiłem i nigdy ich nie użyłem. Ubrania z metkami w szafie, produkty do czyszczenia nagromadzone pod zlewem, niesczytane książki, przybory kuchenne wciąż w pudełkach. To był szok zobaczyć, ile pieniędzy wydałem na rzeczy zbędne. Postanowiłem zatem zacząć porządkować również swoje finanse. Stworzyłem prosty system do śledzenia wydatków. Ustaliłem realistyczny budżet. A co najważniejsze, zacząłem kwestionować każde nowe zakupy. Zanim dodam coś do mojego domu, pytam, czy naprawdę tego potrzebuję? Czy mam coś podobnego? Czy mam na to miejsce? Czy przyniesie mi to rzeczywistą wartość? Zakupy impulsywne znacznie się zmniejszyły. Zdałem sobie sprawę, że często kupowałem, aby zapełnić pustkę lub z nudów, a nie z potrzeby. Jaki jest rezultat? Udało mi się zaoszczędzić pieniądze jak nigdy dotąd. Moje karty kredytowe są w końcu pod kontrolą. A co najlepsze, znacznie bardziej cenię to, co już mam. Każdy przedmiot w moim domu ma teraz swoje znaczenie i cel. Szóstą korzyścią był większy wolny czas. Wydaje się to sprzeczne, ponieważ organizowanie zajmuje czas. Ale odkryłem, że utrzymanie bałaganu w domu pochłania znacznie więcej czasu w dłuższej perspektywie. Gdy wszystko ma swoje miejsce, codzienne sprzątanie staje się znacznie szybsze. Nie muszę już robić dużych porządków, które zajmują cały weekend. 15 minut dziennie wystarcza, aby utrzymać wszystko w porządku. Zyskałem również czas, ponieważ nie muszę szukać rzeczy. Badania pokazują, że średnio spędzamy 2,5 dnia rocznie szukając zgubionych przedmiotów. To prawie 60 godzin. Wyobraź sobie, co mógłbyś zrobić z całym tym dodatkowym czasem. Siódma korzyść, o której wspomniałem, że rozwiązuje codzienny problem, to mniej decyzji do podjęcia. Nie zdajemy sobie sprawy, ale podejmujemy decyzje cały czas, od momentu, gdy się budzimy. Co założyć? Co zjeść? Gdzie są klucze? Które rachunki zapłacić jako pierwsze? Ta nadmierna liczba decyzji powoduje to, co eksperci nazywają zmęczeniem decyzyjnym. Dzięki zorganizowanemu domowi wiele z tych małych decyzji znika. Dokładnie wiem, gdzie są moje rzeczy. Mam ustalone rutyny do powtarzalnych zadań. W garderobie znajdują się tylko ubrania, które lubię i które do siebie pasują. Spiżarnia zawiera podstawowe składniki do prostych posiłków. Rezultat? Mam więcej energii mentalnej na naprawdę ważne decyzje. Nie marnuję swojego decyzyjnego zbiornika na trywialne sprawy. To poprawiło moją wydajność w pracy i pomogło mi w rozwijaniu projektów osobistych, które zawsze odkładałem na później. A ósmą korzyścią Być może najgłębszą ze wszystkich była nowa relacja z rzeczami, które posiadam. Kiedyś żyłem w trybie automatycznego konsumowania. Kupowałem, gromadziłem, wyrzucałem, kupowałem więcej. To był nieskończony cykl, który nie przynosił mi prawdziwej satysfakcji. Poprzez proces organizacji musiałem ocenić każdy przedmiot w moim domu. Musiałem zdecydować, co naprawdę ma znaczenie, a co jest tylko zbędnym ciężarem. To skłoniło mnie do przemyślenia nie tylko tego, co mam, ale także dlaczego to mam. Dziś jestem dużo bardziej świadomy tego, co wprowadzam do swojego życia. Wolę jakość od ilości. Cenię funkcjonalne, trwałe przedmioty, które naprawdę wykorzystuję. I co najważniejsze, nie mylę już posiadania z szczęściem czy spełnieniem. Zrozumiałem, że rzeczy powinny służyć życiu, które chcemy prowadzić, a nie na odwrót. Nie jesteśmy definiowani tym, co mamy, ale tym, co robimy i jak żyjemy. Zorganizowany dom pomógł mi stworzyć przestrzeń na to, co naprawdę ma znaczenie. Jeśli myślisz o zorganizowaniu swojego domu, chcę podzielić się kilkoma wskazówkami, które nauczyłem się. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Zacznij od małej przestrzeni. Jednej szuflady, jednej półki, kąta biurka. Zobacz szybkie rezultaty, aby utrzymać motywację. Użyj metody trzech stosów. Zachować, oddać, sprzedać, wyrzucić. Bądź szczery co do tego, co naprawdę używasz i potrzebujesz. Jeśli nie używałeś czegoś w ciągu ostatnich 6 miesięcy, z wyjątkiem przedmiotów sezonowych, prawdopodobnie tego nie potrzebujesz. Stwórz konkretne miejsce dla każdego przedmiotu. Przedmiot bez domu to przedmiot, który w końcu wyląduje gdzieś bez ładu. Ustal także złotą zasadę. Zawsze odkładaj rzeczy na swoje miejsce po użyciu. Unikaj rozwiązań tymczasowych. Nie układaj w stosy, nie gromadź, nie chowaj bałaganu w szafach. Rozwiąż problem na poważnie, nawet jeśli zajmie to więcej czasu. Miej proste rutyny konserwacji. 5 minut przed snem, aby uporządkować pokój. 10 minut po kolacji, aby sprzątnąć kuchnię. Małe, konsekwentne działania są bardziej skuteczne niż ogromne sprzątania od czasu do czasu. I pamiętaj, celem nie jest perfekcja. Celem jest stworzenie przestrzeni, która działa dla ciebie, która wspiera twój codzienny rytm, zamiast go komplikować. Dom nie musi wyglądać jak katalog wnętrzarski, aby być uporządkowanym i funkcjonalnym. Kiedy zaczynałem swoją podróż w organizacji, miałem tylko jeden praktyczny cel: przestać gubić rzeczy i żyć z mniejszą ilością bałaganu. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że to doprowadzi mnie do lepszego snu, zdrowszego odżywiania, oszczędzania pieniędzy, redukcji stresu i zyskania więcej czasu na rzeczy, które lubię. Korzyści wykraczały poza poziom fizyczny. Organizacja domu doprowadziła mnie do organizacji umysłu, priorytetów, życia jako całości. Nauczyłem się identyfikować to, co istotne i eliminować to, co tylko zajmuje miejsce.
Nie jest przesadą powiedzieć, że organizacja mojego domu zmieniła moje życie. Nie stało się to z dnia na dzień. To był stopniowy proces, z błędami i sukcesami. Były dni, gdy bałagan wracał, dni, gdy prawie się poddałem. Ale warto było wytrwać. Jeśli twój dom jest teraz w nieładzie, nie czuj się źle. To nie jest wada charakteru ani oznaka lenistwa. Żyjemy w społeczeństwie, które zachęca nas do kupowania i gromadzenia bez końca. Organizowanie to pływanie pod prąd. To akt oporu i dbania o siebie. Zacznij od małych kroków. Świętuj każdy postęp. Nie porównuj się do perfekcyjnych domów z magazynów czy mediów społecznościowych. Znajdź system, który będzie pasował do twojego życia, twoich potrzeb, twojej przestrzeni. Korzyści przyjdą, być może w formach, których nawet nie przewidujesz. Zorganizowany dom to nie koniec, ale początek życia z większą przestrzenią na to, co naprawdę ważne. Pomyśl o tym. A co jeśli przedmioty, które tak usilnie starasz się zdobyć, w rzeczywistości zajmują twój czas, energię i pieniądze? A co jeśli mniej znaczy w rzeczywistości więcej? Nie sugeruję, abyś pozbył się wszystkiego. Sugeruję, abyś był bardziej intencjonalny co do tego, co zatrzymujesz w swoim życiu. Stwórz dom, który wspiera twoje cele i wartości, a nie konkuruje z nimi. Organizacja twojego domu to nie tylko składanie ubrań w określony sposób czy posiadanie uporządkowanych szuflad. To tworzenie przejrzystości umysłowej, redukcja rozproszeń, uproszczenie codziennych decyzji. To odzyskiwanie twojego czasu i przestrzeni, aby żyć życiem, które naprawdę chcesz. Kiedy teraz patrzę na mój dom, widzę więcej niż tylko uporządkowaną przestrzeń. Widzę świadomy wybór życia z mniejszym bałaganem i większym celem. Widzę zewnętrzne odzwierciedlenie wewnętrznej zmiany. Podróż każdej osoby z organizacją jest unikalna. Ważne jest, aby zacząć i odkryć, co działa dla ciebie. 8 korzyści, które dzisiaj się podzieliłem, może być tylko początkiem tego, co odkryjesz. Nawet w dniach, gdy organizacja wydaje się zbyt dużym wysiłkiem, przypominam sobie korzyści. Lepszy sen, mniej stresu, lepsze odżywianie, więcej pieniędzy na koncie, wolny czas, mniej męczących decyzji i nowa relacja z tym, co posiadam. I to motywuje mnie do kontynuowania. A final organizujemy nie po to, aby zaimponować gościom czy zdobyć idealne zdjęcia. Organizujemy dla siebie, aby stworzyć życie z mniejszą frustracją i większą swobodą. Jeśli jesteś gotowy na doświadczenie, zacznij już dziś. Wybierz kącik w swoim domu, poświęć 15 minut. Zobacz, co możesz zorganizować w tym czasie. Może to być szuflada, może ta sterta papierów na biurku. Nie ma znaczenia, jak duża jest przestrzeń, ważny jest pierwszy krok. I nie zatrzymuj się na tym. Jutro jeszcze 15 minut. Pojutrze kolejne 15.
Małe, konsekwentne wysiłki przynoszą wielkie rezultaty w dłuższej perspektywie. Pamiętaj również, że utrzymanie zorganizowanego domu jest łatwiejsze niż organizacja chaotycznego miejsca. Gdy stworzysz systemy i nawyki, łatwiej będzie utrzymać wszystko w porządku. Kolejna ważna kwestia. Dostosuj pomysły do swojej rzeczywistości. Masz małe dzieci? Dostosuj swoje oczekiwania i stwórz systemy odporne na dzieci. Mieszkasz w małym mieszkaniu? Skup się na rozwiązaniach pionowych i wielofunkcyjnych. Dzielisz mieszkanie z innymi? Negocjuj przestrzenie wspólne i respektuj różnice w stylu. Japoński minimalizm nie polega na tym, aby mieć dom, który wygląda jak muzeum, czy żyć zaledwie z 100 przedmiotami. Chodzi o to, aby być intencjonalnym w tym, co wprowadzasz do swojego życia i stworzyć przestrzeń, która działa dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Bałagan nie jest tylko fizyczny. Odbija się w naszym umyśle, naszych decyzjach, ogólnym samopoczuciu. Gdy zaczynamy usuwać fizyczny bałagan, otwieramy przestrzeń na klarowność w innych obszarach. Zawsze myślę, że nasze domy są jak nasze trzecie ciało. Tak jak dbamy o dietę i ćwiczenia, aby utrzymać nasze ciało fizyczne w zdrowiu, musimy dbać o naszą przestrzeń, aby zachować zdrowie psychiczne. Zorganizowany dom oczywiście nie rozwiązuje wszystkich problemów życiowych, ale tworzy solidną podstawę, aby stawić czoła wyzwaniom z większymi wewnętrznymi zasobami i mniejszymi zewnętrznymi rozproszeniami. To, co najbardziej mnie zaskoczyło w tej podróży, to jak małe zmiany prowadziły do wielkich rezultatów. Zaczęło się od uporządkowania jednej szuflady, a skończyło na tym, jak postrzegam konsumpcję, posiadanie, czas i priorytety. Gdyby kilka lat temu ktoś mi powiedział, że uporządkowanie domu poprawi mój sen, finanse i odżywianie, wątpiłbym. Wydawało się to przesadną obietnicą. Ale dzisiaj mogę potwierdzić. Korzyści wykraczają daleko poza oczywiste. Prawda jest taka, że nasze domy odzwierciedlają i wpływają na nasz stan mentalny. Zabałaganione otoczenie tworzy zabałaganiony umysł. Uporządkowane środowisko sprzyja klarowności i koncentracji. Nie chodzi o to, by być doskonałym lub stosować sztywne zasady. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która działa na twoją korzyść, wspiera twoje dobre samopoczucie, zamiast je sabotować. Jeśli wcześniej próbowałeś uporządkować swój dom i nie udało się to utrzymać, nie poddawaj się. Może metoda nie była odpowiednia do twojego stylu życia. Może to nie był odpowiedni moment. Może próbowałeś zrobić za dużo naraz. Znajdź swój własny rytm.
Stwórz systemy, które mają sens dla ciebie. Świętuj małe postępy. I pamiętaj, że organizacja to nie cel, to ciągła praktyka. 8 korzyści, które dzisiaj podzieliłem: lepszy sen, większa produktywność, mniej stresu, zdrowsze odżywianie, lepsze finanse, więcej czasu wolnego, mniej zmęczenia decyzyjnego oraz bardziej świadome podejście do posiadania mogą być tylko początkiem tego, co odkryjesz. Wyobraź sobie, że budzisz się w pokoju, w którym wszystko jest na swoim miejscu. Przygotowujesz kawę w czystej i funkcjonalnej kuchni. Wychodzisz do pracy, nie szukając na szale kluczy czy dokumentów. Wracasz do domu, który cię przyjmuje, a nie obciąża. Tak może wyglądać twój codzienny dzień. To nie jest niemożliwe marzenie, ani przywilej tych, którzy mają wiele czasu lub pieniędzy. To wybór dostępny dla każdego, kto jest gotów podjąć małe, konsekwentne kroki. Zacznij dzisiaj. Zrób to małymi krokami. Zobacz, co się wydarzy. Korzyści mogą cię zaskoczyć, tak jak mnie zaskoczyły.